Cześć, czołem, kluski z rosołem, 10 sierpnia 2024 roku. Chciałbym bardzo podziękować z tego miejsca prezydentowi Warszawy Rafałowi Trzaskowskiemu za to wszystko, co robi dla Warszawy. Bardzo ładnie, wizualizacje Chmielna, drzewka na wizualizacjach. Ludzie mówią super, zielono, pięknie. Ja też panu bardzo dziękuję. Mokotów, super, przejazd, komunikacja, porządek na budowie. No po prostu to się w głowie nie mieści, jak pan po prostu dba o to nasze miasto. Dziękuję panu, panie prezydencie. Powinien pan być prezydentem w ogóle wszystkiego. Jest pan przystojny, wysoki, męski, szczupły. Po francusku pan mówi, majtki pan takie zakłada z uciskową gumą na brzuchu. Tak więc no w ogóle ja nie mam słów. I wysoki, przystojny. To jest w ogóle najważniejsze. Specjalnie dla pana taka tutaj muzyczka, bo pan funky lubi. To ja troszeczkę funky panu włączę. I funky play. Rafał Trzaskowski dba o porządek tego miasta i dba o warszawiaków. Dziękuję panu Rafałowi Trzaskowskiemu. Funky please. A to co najważniejsze, jest sobota, godzina 13. Pewne niedociągnięcia spowodowały, że są duże opóźnienia tutaj przy pracy nad tramwajem. Jest jeden pracownik w kamizelce, patrzy, albo to samobójca, który chce tam skoczyć w ten kurwa dół po prostu z tego syfu. Wspaniale, robotnicy po prostu jeden na drugim, koparki, wszystko działa. Dziękuję, panie prezydencie. Rafał Trzaskowski jest wspaniałym prezydentem. Rafał Trzaskowski dba o mieszkańców Warszawy jak żaden prezydent do tej pory. Proszę, jakie warunki mają. Ławka, siedzą, patrzą.
Przepraszam, najmocniej muszę krzyknąć do robotników. Panowie, wolniej trochę! Wolniej! Nie ma się co śpieszyć! Powolutku! Tu wszędzie tych robotników po prostu no zapierdalają tak, że taczek nie mają szansy załadować. Music please. Rafał jest the best! Są i oni, trzech jest pracowników w pomarańczowych kamizelkach. Pracują, robią. Rafał, genialny jesteś. Idealnie, kaski trzy, dwa pomarańczowe, jeden biały, wspaniale. To nic opóźnienia, to nic korki. Rafał pilnuje tego wszystkiego. Brudas Trzaskowski, w górę go! A tak serio, to się kurwa w głowie nie mieści, co on tu zrobił za syf.